Zapraszam na przepis klasyczne ciasto na pierogi. Potrzebujemy 3 szklanki mąki, takie dosyć solidne, 3/4 szklanki wody. Może być tak, że pójdzie jej więcej, a może być tak, że pójdzie jej mniej. To wszystko zależy od wilgotności mąki. Oprócz tego taki bardzo dobry składnik, jedna łyżka oleju. Ten składnik dodaję głównie po to, żeby ciasto było elastyczne i nie kleiło się ani do stolnicy, ani do maty. Do ciasta możecie dodać jedno żółtko, nie jajko, tylko ewentualnie żółtko, ale klasyczny przepis na pierogi nie wymaga jajek w ogóle. Mąka pszenna ma w sobie tak dużo glutenu, że świetnie sobie ciasto radzi z wiązaniem, więc ten dodatek jest zbędny. I mieszam. Dodaję teraz orientacyjnie niecałą ilość tej wody i już wyczuwam, czy będę jeszcze dodawać tej wody, czy na tym poprzestanę. Jednak muszę troszeczkę dodać. Zagarniam wszystko z boków. I jeszcze ciut. Także ta ilość, którą przeznaczyłam, 3/4 szklanki wody na 3 szklanki mąki, ciasto zaczyna się odpowiednio wiązać. Teraz już tylko kwestia wyrabiania. Ściągam z dłoni nadmiar ciasta i wyrabiam dalej. Ciasto wyrobione, w razie potrzeby regulujecie sobie wodę i dodajecie tyle, ile jej potrzeba. Można posłużyć się czystą folią, przykryć ciasto i odczekać nawet do pół godziny. Ciasto zrobi się super elastyczne, super do wyrabiania właśnie na pierogi.